Witajcie kochani w kolejnym odcinku mojej serii Weź się ogarnij. Chciałam się zapytać, dzisiaj Ciebie, o czym dzisiaj myślałeś? O czym dzisiaj myślałaś? Czy to były rzeczy, które dają Ci radość? Czy to były rzeczy, które dają Ci poczucie spełnienia i takiej mocy? Czy może bardziej to były myśli e, typu a dlaczego oni tacy są? Dlaczego życie jest takie ciężkie i ta zima jeszcze trwa tak długo? Przez większość dnia, niestety, ja też się na tym nieraz łapię, że przez większość swojego dnia myślę o rzeczach, których bym nie chciała. Myślę o rzeczach, które wcale mi nie dodają energii, tylko przeciwnie, zabierają mi ją. I świadomość tego, i świadomość tego, jak wielką ma to moc, nasza uwaga i to, na czym się koncentrujemy, bo do tego będę zmierzać, świadomość tego wszystkiego naprawdę totalnie przekręca moją uwagę i stawia mnie na nogi. Dzisiaj właśnie chciałabym mówić o uwadze, ponieważ to, na czym koncentrujesz swoją uwagę, to przyciągasz do swojego życia. To, o czym myślisz, to przyciągasz do swojego życia. Mówił o tym Budda, mówi o tym prawo przyciągania, mówi o tym wielu, wielu innych twórców. Wiele książek mądrych i wiele filmów stworzonych na ten temat, wszystko o tym mówi. To, o czym myślisz, przyciągasz do swojego życia, to, na czym się koncentrujesz, więc może dla odmiany dzisiaj postanów, że zaczniesz koncentrować się na rzeczach, których pragniesz. Zaczniesz koncentrować się na rzeczach, o których zawsze myślałeś, że chciałbyś osiągnąć, o swoich marzeniach i pragnieniach. Może po prostu zacznij myśleć o tym. Chociażby troszeczkę, chociażby tak pici pici, chociażby tak naprawdę malutko na początek, ale niech to będzie Twoim takim nawykiem, na przykład po przebudzeniu zaraz. Jakiekolwiek rytuały tam masz po przebudzeniu, cokolwiek to jest dla Ciebie, niech to, niech będą w tych rytuałach myśli o tym, jaki fajny dzień wstał. Ciekawe, co mnie dobrego dzisiaj spotka. Przecież to życie jest takie piękne i może nam dać tyle pięknych i wspaniałych rzeczy, tyle niespodzianek może, mnie dzisiaj, może się dzisiaj wydarzyć. Przecież ten dzień już nigdy nie wróci. Naprawdę ten dzień już nigdy nie wróci. I świadomość tego, naprawdę, jeśli to do Ciebie w końcu dotrze, jeśli zrozumiesz i dotrą do Ciebie te słowa, wypełnią całe Twoje w ogóle jestestwo, wtedy zrozumiesz, że każdy dzień jest wyjątkowy. I będziesz stopniowo, stopniowo kierował swoją uwagę w kierunku rzeczy, które właśnie da, dadzą Ci poczucie, że to życie jest piękne, które będą dowodem na to, że marzenia się spełnia, które będą potwierdzeniem tego, wszystkiego, o czym zawsze marzyłeś. Tego Ci życzę i o tym właśnie chciałam dzisiaj powiedzieć i to sobie zanotuj, zapisz i zapisz w swojej podświadomości. Naprawdę katuj siebie pozytywnymi myślami, <laughs> jeśli tego jeszcze nie robisz. Na początku może to być praca, jeśli masz nawyk myślenia negatywnego albo, albo łatwo po prostu przekręcasz swoją uwagę, no bo tak jest, tak? Żyjemy w takim świecie, gdzie lubimy narzekać. Lubimy, lubimy. I ja to obserwuję i nie tylko w sobie, ale w ogóle wszędzie, że tak to właśnie jest zrobione. Więc ludzie, którzy decydują się myśleć inaczej, mają do przejścia pewną drogę. Więc jeśli się na to decydujesz, jeśli tego naprawdę chcesz, naprawdę trzymam kciuki za Ciebie i masz moje wsparcie. W filmikach, które nagrywam, w wpisach, które wrzucam, we wszystkim, co tylko mogę <laughs> zrobić, masz moje wsparcie, ponieważ bardzo się cieszę, jeśli ludzie dążą do spełniania swoich marzeń i chcą żyć życiem, jakie, o jakim zawsze marzyli. To jest pierwsza rzecz, o której chciałam mówić. Kolejna rzecz ym, to jest pozwolenie sobie na zwolnienie tempa. I zawsze będę mówiła też o tym, co w moim życiu jest na bieżąco, ponieważ jeśli jesteś w pędzie zbyt długo, jeśli naprawdę żyjesz w takim stresującej pracy, jeśli masz dużo takich obowiązków na swojej głowie, każdy z nas ma zresztą, taki jest ten świat i mamy dużo do zrobienia zawsze. I w pewnym momencie zaczyna nas to przerastać, nawet rozwój osobisty <laughs> zaczyna nas przerastać, bo za dużo bierzemy na siebie. Musi nastąpić czas na to, aby te wszystkie rzeczy, których się dowiadujesz, aby jakieś nowe odkrycia albo nowe pomysły zaczęły się realizować. Więc daj sobie na to czas, nie zatrzymuj się, ale pozwól sobie na zwolnienie tempa. I zbliżam się do czegoś bardzo ważnego, na sam koniec filmiku chciałam powiedzieć, a mianowicie zacznij od teraz myśleć, że zasługujesz na to wszystko, o czym zawsze marzyłeś, że zasługujesz na to wszystko, o czym zawsze marzyłaś. Wydaje mi się, że to jest najważniejsze do zrozumienia. Tutaj zbliżamy się do czegoś takiego, co nazywa się konfliktami wewnętrznymi, ponieważ często mamy w sobie jakieś pragnienie, dążymy do czegoś, ale nie wiemy, dlaczego nam się nie udaje. Non-stop doszukujemy się przyczyn w świecie zewnętrznym albo w nas samych, co gorsza, ponieważ wtedy jeszcze gorzej nam się zmienić w przyszłości, jeśli non-stop doszukujemy się w sobie jakichś wad i ciężko nam w ogóle być szczęśliwymi. Więc zacznij pracować nad tym, co może Cię blokować tak wewnętrznie. Czy to są, czy to są zewnętrzne jakieś twoje, twoje blokady, czy to są jak, czy to jest świat zewnętrzny. To może być praca, której nie lubisz, to mogą być ludzie, z którymi się zadajesz, ale których towarzystwo wcale nie daje Ci jakiejś satysfakcji, tylko to robisz z przyzwyczajenia albo po prostu, żeby nie być sam. To może być Twoje poczucie, że nie zasługujesz na przykład na szczęście, że nie zasługujesz na życie w dostatku, na życie w spełnionym związku, to może być cokolwiek. Naprawdę każdy z nas ma coś takiego swojego i często nieuświadomione blokuje nas przed spełnieniem swoich pragnień. I to jest bardzo ważne i wydaje mi się, że tutaj zaczyna się poważna, poważna praca. Ale ja wiem, że potrafisz to zrobić. Zastanów się nad tym, co może być takiego, co wydarzyło się w Twoim życiu, co do tej pory blokujesz, nie chcesz tego dopuścić do siebie. Być może głęboko gdzieś tam nie wierzysz w siebie. Być może głęboko gdzieś tam nie czujesz się wartościowy. Być może głęboko gdzieś tam czujesz, że nie zasługujesz na to wszystko, o czym mówię i o czym będę zawsze mówić. Ja wierzę, że na to zasługujesz, ale kluczem do sukcesu jest Twoje zrozumienie tego, o czym ja mówię. To Ty musisz podjąć to działanie, to Ty musisz podjąć tą pracę. Więc z całego serca, naprawdę z całego serca i z miłością wielką życzę Ci tego, abyś wszedł w ten proces, abyś zastanowił się nad tym, co Cię blokuje i abyś zrozumiał, że naprawdę zasługujesz na wszystko, co jest w Twoim życiu najlepsze, że zasługujesz na spełnienie swoich marzeń, że zasługujesz na życie w spełnionym, pięknym, szczęśliwym związku, że zasługujesz na piękne i pełne bogactwo i pełne bogactw życie, że zasługujesz na zdrowie, że zasługujesz na wszystko, naprawdę na to wszystko. I to jest dla Ciebie praca. Z mocnym, z mocnym uściskiem kończę, kończę ten krótki filmik. Mam nadzieję, że dał Ci do myślenia, że zainspirował Cię w jakiś sposób. Mocno ściskam, wysyłam moc buziaków gorących. Pa, pa!